Sölden. Dobra zabawa i świeży puch. Sölden położone jest na wysokości tysiąca trzystu siedemdziesięciu siedmiu metrów w centrum Doliny Ötz i znane jest z odbywających się tu Mistrzostw Świata. Miejscowość ta oddalona jest zaledwie godzinę drogi od Innsbrucka. Dolina ta jako druga w kolejce obok doliny Stubai, Ötzt, Pitz i Kauner wchodzi w skład tyrolskich lodowców. Sölden jest jednym z najbardziej znanych kurortów narciarskich i snowboardowych w całej Europie, a jednocześnie metropolią après-ski. Nie ma tu najmniejszych wątpliwości. Bywalcy Sölden wiedzą, czym jest dobra zabawa. Nie bez powodu Sölden nazywane jest Ibizą Alp. Dobra zabawa, nowe kontakty, gorące rytmy i alkoholowe trunki to motto pobytu w Sölden. Raz w tygodniu przy stacji kolejki górskiej Gaislachkogel odbywa się show narciarskie organizowane przez jedną z miejscowych szkółek. Gorące show, gorące nartostrady i oczywiście gorąca herbata z rumem. Tak rozpoczyna się wieczór w Sölden. Bilet wstępu na wieczorne show umożliwia także nocną jazdę na oświetlonych nartostradach. Wszyscy niestrudzeni sportowcy mogą sprawdzić się na pustych i oświetlonych nartostradach Sölden. Sölden nie jest miejscowością dla turystów szukających spokojnej atmosfery. Tutaj życie pulsuje od rana do późnych godzin nocnych. Liczne możliwości zrobienia zakupów, wypożyczalnia nart i serwisy narciarskie pozwalają poczuć nowoczesną atmosferę wysokoalpejskich kurortów. Turystyczna infrastruktura Sölden spełni życzenia każdego. Strefa sportowo-rekreacyjna jest urządzona w prawdziwie alpejskim stylu, z dwudziestopięciometrowym basenem i sauną, jak i lodowiskiem, kortem tenisowym, studiem fitness, kręgielnią i kinem. Nikt nie będzie się tu nudził. Od godziny siedemnastej kwitnie życie nocne. Dobra zabawa gwarantowana jest w Bla Bla Bar, w Enjoy czy w Fire and Ice i trwa do białego rana. Sölden. Dobra zabawa i świeży puch.